Jestem średniakiem we wszystkim, i wszystkie moje hobby są totalnie normalne. Nawet normalne nie można nazwać mnie nudnym. Nie wiem, tak jakoś?
Nie, nie będzie, nie, też nie czaję. Dalej. Ale o czym ty mówisz? Jesteś strasznie dziwny.
Dziwny to...
<laughs>
Zaczęła chichotać nawet głośniej. Ten tajemniczy uśmieszek u niej sprawił, że moje serce się uspokoiło. No, ale się uspokoiło. Stuleja mode activated. Jej uśmiech był najmilszą rzeczą, jaką tylko widziałem. Typowa stuleja.
W każdym razie bardzo się cieszę, że znam tu kogoś. Uuu. Nie, dobra.
No póki co, na ten moment Makoto ma tylko dwóch przyjaciół. Sayaka i pięść Mondo.
Kurwa, ja to miałem powiedzieć.
Sorry, ubiegły.
Dobra, w każdym razie. Dobra, w każdym razie daj dokończyć, bo muszę dokończyć wymawianie samogłosek tylnych, przymkniętych, zaokrąglonych. Czyli. Dobrze to powiedziałem? Czekaj. Samogłoska tylna zaokrąglona, przymknięta.
Lećmy dalej. <laughs> Nie ciągnijmy już.
Zaraz wiesz, o co mi chodzi.
Dobra.
W każdym razie. Rozmawianie z tobą sprawia, że czuję się zdecydowanie lepiej w tym wszystkim. Samogłoska, samogłoska. Jesteś cudowny, Makoto. Samogłoska tylna, przymknięta, zaokrąglona. Uuu.
Nie, nie całkiem. Nie dorównuję...
W porównaniu do twoich tych epickich typów to jestem właściwie nikim.
A.
Ale to ty jesteś tym, który pomógł mi
Zdobyć się na odwagę.
odzyskać odwagę. Nie, nie żaden z tych epickich studentów.
Dzięki za to, że to mówisz.
Uuu.
Wiesz, Drakoje, do czego to zmierza.
No.
Friend zone!
Uuu. Aha.
<coughs>
Aha, i za to, że mi pomogłeś, będziesz od teraz moim epickim asystentem.
Nie, ona się stanie.
Aha, dobra, przepraszam. Że ja będę twoim epicką asystentką. Aha.
Jaką?
Epicką!
Dokładnie, zostanie moją epicką przydupasem.
A to było już...
Moim przydupasem?
Tak, jestem teraz twoim przydupasem. Ty, ale języki przeróżne są dziwne, co nie? Zwróć uwagę na te dwa słowa. Przydupas. Teraz po angielsku. Assistant.
<laughs>
Pomogę. Przydupas. O, czekajcie, muszę...
Zaczaiłem!
Nie, bo muszę... Ale ty nie, ale może źle położyłem akcent, bo tutaj słuchawka to ciężko słyszę. Przydupas i assistant. Wszystko się składa w logiczną całość po prostu. Ale przypomnijmy, że w końcu i angielski, i polski, co prawda to są zupełnie dwa różne języki, ale też pochodzą również pochodzą z rodzin języków indoeuropejskich i w sumie można się zastanowić. W sumie jak tak patrzę, to w sumie jest całkiem zaskakujące, że różne języki europejskie mają całkiem podobną semantykę czasami.
Co tłumaczyłeś?
W każdym
No, dajesz.
razie. Chcę pomóc ci i chcę ci pomóc tak jak tylko to potrafię, więc chodźmy już stąd.
Kiedy powiedziała to w taki sposób, to mnie...
Chyba że... Utarłem się.
<laughs> Podjarałem się.
Znaczy, spoko, ale...
<coughs> O Jezus Maria.
Oddychaj. To nie ty się miałeś podjarać, tylko on.
Co było miłe, ale wciąż... Inni wciąż się spóźniają.
Wszyscy się spóźniają. Wszyscy już zginęli, zostali tylko my dwaj.
No, dokładnie. I to będzie nasza fabuła, żeby Dobra. Poza tym, nie wiem nawet, która jest teraz godzina. Tam masz No.
Masz na lewo od tej fajnej laski jest zegar, ślepo to. Przestań się gapić na jej cycki, nawet nie ma dekoltu, tylko ten szkolny mundurek, nic nie widać.
Musi... Już pomagam.
O właśnie, na lewo. No dobra, wiemy, gdzieś tu musi być zegar. Dlatego mnie wkurzają takie visual novele.
Czekaj, tu jest zegar.
<laughs> Gdzie jest zegar?
Dobra.
Weź się śniku. A weź się śniku.
Musi być gdzieś tu zegar.
Gdzie jest zegar?
O, tu jest zegar.
Tu jest!
Dobra, więc które jest... Wiesz, to...
Dobra, to która godzina? Kurwa, nic nie widzę.
Co? 7:00 w nocy? Ja mam jedno pytanie.
Siódma wieczór?
Jak on do tego doszedł, patrząc na zegar, który nie ma wskazówek?
No siódma wieczór, no, to ma być noc?
Ale jak on do tego do...
Halo?
No, co?
Halo?
Halo.
Czekaj. Halo, halo, halo?
No jestem.
A dobra, słuchawki mi odpięło na moment, okej.
A, dobra.
Okay. Przycisk.
To ja mam, Draconie, takie pytanie. Jak on był w stanie przeczytać godzinę na zegarze, który nie ma wskazówek?
Nie, może się podświetliły czy coś.
Oj, teraz jak tylko się dowiedzieliśmy, która godzina, to mamy tutaj oznaczenie, że jest teraz night time.
Ale od 10 chyba mamy ciszę nocną, nie?
No. Chyba że to już jest 7 rano. Dla studentów to jest środek nocy, przypominam.
Ale to tak czy siak siódma, ale to tak czy siak 7 rano to wiesz.
No, 7 rano dla studentów to jest środek nocy.
No dobra, ale 7 rano to tak czy siak tutaj to jest, że luzik. W każdym razie byłeś naprawdę długo nieprzytomny. Ojej.
Rozumiem.
Aha.
<clears throat> Będąc niezdolnym do patrzenia przez okno, straciłem poczucie czasu.
Ale tu są okna.
Nie wiem, pewnie na jakąś szklarnię. Czy coś w tym stylu.
Chyba że to szkło pancerne, ale... Nie, bo myślałem, że po prostu wziąć stół i jeb, ale no. Albo jak w Człowieku Demolce.
Jeżeli będę musiał zostać w tym miejscu na zbyt długo, po prostu oszaleję.
Nie wierzę, że jeszcze nikogo nie ma, ale mam nadzieję, że niedługo się pojawi ktoś. O nie, tylko nie ona. Gorzej.
Prawie jak tylko to powiedziała, Taka otworzył, przepraszam, Taka wyważył drzwi do stołówki zaraz po tym, jak
Czy wyważyła?
Taka to jest przecież ten Hitlerjugend.
Aha, dobra, okej. Myślałem, że pomyłka.
I Sayaka powiedział, no jak to powiedział, no że
Aha, Kiyotaka, dobra. A, Makoto Sayaka! Czyli wy jesteście tutaj pierwsi, he?
How unfortunate.
Dobrze, miałem nadzieję, że ja wszystkich tych pokonam. Tym chociaż.
spokojnie,
To chyba znaczy, że nadal nie mam wciąż dosyć silnego ducha walki.
spokojnie, Hitler też nie podbił Danii za pierwszym razem.
W każdym razie nie mam zamiaru się poddawać. Następnym razem przysięgam, że wygram niezależnie od kosztów. To jest dosyć często pojawiający się tekst, ale nie wiem, jak to się tłumaczy w sumie.
Justice to jest sprawiedliwość.
Nie no, wiem akurat, ale... Dobra, niech będzie, że sprawiedliwość zawsze zwycięży. Jak mawiają Mugole, prawda zwycięży.
To trochę dużo, nie sądzisz? Czy jakoś tak?
No nie no, myślę, że to było okej.
No i nagle. No i zaraz potem. Aha.
No wszyscy zaczęli się pojawiać jeden po drugim.
Kurde.
Po kilku minutach wszyscy zebrali się w stołówce. <clears throat>
Wszyscy? Wszyscy?
No są wszyscy.
Okay, it looks like everyone's here. Time to start the meeting!
Chuj wszyscy. Oczywiście bibliotekara i Byakuya i Shida to oczywiście są z tyłu.
No wyjebane. To nie jest najgorsze. Spójrz, w jakiej pozycji Asahina siedzi.
No właśnie o tym chcę powiedzieć.
Ale jest Junko, to luz, luz.
O, niech ci będzie. Co, miejsce drugie, tak?
Ale nie, w sumie jest rozczarowanie, bo nie pokazuje tego, co ma najlepsze.
Biegów?
Nogi, kurwa.
Aha, no dobra. Celestia też z tyłem siedzi, no trudno. No dobra, jeszcze będzie pewnie czas na fanserwis.
W ogóle gdzie jest? A, dobra, jest.
Jeszcze będzie czas na fanserwis. Nie no, wszyscy są. Ale jest Sakura przodem.
No jeszcze i twój faworyt też siedzi przodem.
Przykładnie, przepraszam. Siedzi obok koni. Zginie pierwszy.
<laughs> No to jest zły omen.
No przepraszam, koni się, jak koni kichnie, albo nie, jak kichnie, to właściwie ćpun zajdzie pierwszy chyba.
<laughs> Nie no, obok niego siedzi... Obok niej...
Ale będzie coś takiego, że się zamachnie, podasz mi sól?
Obok niej siedzi jeszcze Hifumi, na pewno pochłonie dużą część uderzenia.
No, jeśli kliknie przodem, no to nie wątpię. Dobra, jedziemy. A, dobra, ja teraz mówię. A przyjrzyj się mu teraz. Nie dziwi cię ta opaska na jego...
Komu?
No taka.
No i co?
Nie dziwi cię ta opaska na jego ramieniu?
No właśnie mówiłem, no, że wykapany ten Gestapo man, czy SS man.
No.
Jeszcze tylko brakuje tego, żeby mu czarny mundur dać.
Dobra. Good. Dobra. Albi klapę. Good. Wygląda na to, że są już tu wszyscy. Pora rozpocząć zgromadzenie.
Let's all go around and share what we found out during our respective investigations.
Dobra. Dobra. A teraz podzielmy się tym, co udało nam się znaleźć podczas naszego śledztwa.
The sooner we find out what's going on, the sooner we get out of here.
Im szybciej dowiemy się, o co tu kurwa chodzi, tym szybciej się stąd wydostaniemy raus.
<laughs>
Hold on a sec.
Czekaj chwilę.
What are you talking about?
Was ist das?
A co jeżeli...
Aha, dobra.
A co...
Ile mi tego brakuje?
Co z... A jak się ona nazywała? Wiesz, ta białogłowa niewiasta.
<laughs>
<laughs> A tak, Kyoko.
Co z nią?
A widzisz ją tu gdzieś ślepopało?
<laughs> Was!
Rozejrzałem się wokół stołówki. Faktycznie, nigdzie jej nie widzę.
Czyli odhacza, czy nie? O, doczekałeś się. Dobra, możesz, raz możesz. No. Zastanawiam się, gdzie poszła. Czy ktoś ją widział?
Trzeba sprawdzać. A, nie można przewijać dialogów bez tego.
W dekolcie jej nie znajdziesz.
Ale wszyscy po prostu potrząsnęli głowami.
Ale wszyscy tylko pokręcili głowami.
Czy nikt jej nie widział? Dlaczego Kyoko się nie pokazała jeszcze? Czy mogła zostać...
Yes, indeed.
<laughs> Dobra, jeszcze raz. Zaćgana uduszona... No czekaj, zapomniałem tego trzeciego.
To chyba podtopienie byłoby, czy...
Aha. Zaćgana uduszona, utłuczona, zmiażdżona, powieszona, utopiona, spalona, nieważne jak. Musicie zabić kogo, żeby się stąd wydostać. To jest takie proste przecież. Reszta jest w waszych rękach. <clears throat> Zróbcie wszystko, żeby osiągnąć wasz cel w najgorszy sposób, jak tylko się da.
Czy to możliwe? Czy ona naprawdę... Nie, nie. Przesadzam.
<laughs> Ale on ma twarz.
Scheiße, Kyoko.
Szajse, Kyoko, naprawdę, naprawdę spóźniasz się pierwszego dnia swojej w szkole? Czego wać pana nie pojebało? Nie tylko się spóźniła, ale nikomu nie powiedziała, że się ma zamiar spóźnić.
Das ist ein Befehl!
Dokładnie.
Nie, nie, to znaczyło, że to był rozkaz.
Aha.
Jak będzie zdrada po niemiecku?
Nie wiem. W każdym razie to jest strasznie niefajna cecha charakteru.
Come on.
Stajesz się naprawdę dupkiem w tej chwili, wiesz o tym.
Czekaj, Jackass to też dupek?
No, można tak przetłumaczyć.
Świrywak. No niech ci będzie.
Dupek, świr.
Przepraszam, co masz? A czego ty ode mnie oczekujesz? Punktualność jest najważniejsza.
You hear me?
Niemal tak ważne jak nasze Lebensraum.
<laughs> Zdemotyzują mi filmik przez ciebie! I tak nie włączamy monetyzacji.
No właśnie.
Actually...
W każdym razie ogłaszam, że nasza pierwszy briefing, kurwa.
No.
Się czuję jak na wyścigach.
No spotkanie.
W Hope's Peak Akademii rozpoczęte.
No.
Od teraz. Już. Kliknij lewy przycisk, żeby rozpocząć.
Czekaj, czekaj, miałem...
Kliknij prawy, no. No to właściwie... No po pierwsze... Ja już powiedziałem, co trzeba. Może ktoś... <clears throat> Może posłuchajmy, kto jeszcze ma coś, kto jeszcze... Co inni mają do powiedzenia?
Ma coś do powiedzenia.
O.
No dobra. Do dzieła.
Wiesz?
Co jest?
Czuję się naprawdę, jakbym już była twoją osobistą asystentką. Zgadza się?
Moim osobistym przydupasem.
A, przepraszam. Może nie będę najlepszym przydupasem na świecie, ale postaram się z całej swojej mocy. <clears throat>
Myślę, że zrobiłaś już dosyć jak na mojego asystenta.
Przydupasa.
Przydupas.
Czekaj, są tu wszyscy poza Kyoko?
No, wszyscy są.
Chleba.
Dobra, sprawdzamy obecność.
Może to będzie dobra.
Byakuya. Dobra, nie.
Moment, ja sprawdzam obecność.
Dobra.
Eins, zwei, drei. Bareła, przesuń się.
<laughs>
Poważnie, weź go. A nie, dobra. Jeszcze raz się przesuń. Prawo. Prawo. Danke. O właśnie. 4, znaczy ten. 4, 5, A liczy się za 6. Niczemu. 7, 8, 9, 10, w prawo, w prawo. 11, 12, 13. Czyli 13.
No, 14 łącznie ze mnie.
Razem z Naegi to będzie 14. Dobra, wszystko się zgadza.
Dobra, gadamy.
Ej, no ale chciałem już tu skończyć.
A, chciałeś skończyć.
No dobra, dobra, jeszcze gadka z Maezonem i niech ci będzie.
Dobra.
No dobra, skoro byłeś nieprzytomny przez ten czas, to może wyjaśnię ci, co tu się
Odjebało.
wydarzyło przez ten czas. Jak na epickiego przydupasa przystało. Wszyscy się rozdzielili, żeby rozejrzeć się po różnych częściach pomieszczenia, ale...
You see.
Aha. Byakuya i Taka weszli... Czekaj.
Aha, jako ja i taka wyszli tutaj, że tak powiem, na własny rachunek i tylko zrobiła to samo. A tak, pamiętamy chyba.
Chciałem spróbować poszukać jakichś wskazówek, kto mógłby być za to odpowiedzialny, za uwięzienie nas tutaj.
Jezu.
Ale niestety nie zrobiłem jakichś epickich odkryć. To z mojej strony wszystko.
Was? To wszystko?
Gdybym odkrył cokolwiek innego, oczywiście, że bym to powiedział. Ale tego nie zrobiłem, więc kurwa nie.
Ja, rozumiem, rozumiem. Ich verstehe.
Dobra.
No dobra, to jeszcze ogarnijmy takie, dobra? Wystarczy.
Dobra, trochę dziwnym momencie. O.
Spędziłem trochę czasu rozglądając się po dormitorium und
Listen to me!
odkryłem odkrycie stulecia. Dowiedziałem się, że jest dokładnie jeden pokój na każdego z nas.
No shit, Sherlock!
Możesz.
No, pospiesz się, bo mnie palec świerzbi. Nie
Ci mówię, możesz.
wiem, czy oglądałeś Breaking Bada, nie wiem, czy kojarzysz.
Nie.
Tam była taka postać, która...
No dobra, w każdym razie odkryłem to przed kimkolwiek, przed innymi, także.
Słuchaj, tam była taka postać, który był starcem i on był w demencji i się nie odzywał.
Lewy.
Jedyne co robił... Daj skończyć tylko. Jedyne co robił, to tylko trzymał palec nad dzwoneczkiem, takim jak recepcji, i jak zadzwonił raz, znaczy, że to znaczyło, że tak. To ja teraz tak trzymam Q nad ten, palec nad Q w ten sposób.
Dobra, dalej. Dalej.
Każde drzwi zawierają plakietkę z imieniem, więc zgaduję, że każdy ma swój przydział, każdy pokój ma swój przydział. Każda osoba jest przydzielona do każdego pokoju.
I każdy klucz do pokoju ma przypięty breloczek z imieniem. Po prostu.
<laughs> Ojej, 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 ojej.
No.
Co potwierdza, że klucz, który miałem wcześniej, jest w zasadzie do mojego pokoju.
And plus.
I Chihiro i ja znaleźliśmy... Odkryliśmy, że te pokoje są całkowicie dźwiękoszczelne. Twój sąsiad z boku mógłby krzyczeć ile mocy w płucach i nikt by tego nie usłyszał. Tak, i każdy pokój również ma prywatną łazienkę, która również ma zamek. Ale wygląda na to, że zamki mają tylko łazienki w babskich akademikach. Ale kiedy sprawdzałem drzwi do mojej łazienki wcześniej, one definitywnie były zamknięte. To <laughs> dziwne. Powinienem sprawdzić jeszcze raz później.
Hey, come on.
Okej, więc mamy masę pokoi przygotowanych dla nas. To sugeruje, że troszeczkę czasu tu spędzimy.
Quiet down and listen!
No cóż, lepiej coś mieć niż nie mieć, prawda? Przynajmniej nie będziemy musieli przynajmniej dzięki temu nie będziemy musieli żyć jak dzikie zwierzęta.
Powiedział to do Mondo. To nie może być. To nie może być wszystko, co mamy do zakomunikowania, prawda, panie honorowy studencie?
Got it!
To wszystko, jeśli chodzi o mój raport. To wszystko, jeśli chodzi o mój raport. Przejdźmy do kolejnej osoby.
Dobra, ale ja na rzecz...
Wiesz, może na scenariusz.
No, dokładnie. Więc ja teraz zrobię coś, co w końcu możemy zrobić i zrobię kurwa save'a. No. I tym pozytywnym akcentem myślę, że... No, super pozytywnym akcentem zakończymy odcinek, ale trudno. Ale myślę, że...
Niestety wszyscy jeszcze żyją, bo to, że Kyoko nie ma, to nie znaczy, że jest ofiara potwierdzona, co nie?
O, ciekaw... Nie możemy na nikogo kliknąć. Fajnie.
Tylko na Sayako? Znaczy, no.
Dobra, to ja zostawię ten celownik o tutaj. O, czek w górę.
<laughs> No dobra, niech ci będzie.
Ja pierdolę.
Jeżeli w intrze mogą tak robić, to ja również mogę. Dziękuję. Dobra. No to to było na dzisiaj na tyle. Następny zbiór odcinków, następna sesja za 2 tygodnie, jak już wspominaliśmy.
ZTS się zmął.
A póki co to mówił Marshall.
Mówił Drakon.
I życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.